Czerwiec jest miesiącem tradycyjnie poświęconym, a właściwie to składanym w ofierze, innym miesiącom w roku. To święto graczy, w czasie którego gracze mogą w końcu zająć się tym, co kochają najbardziej, czyli czekaniem, bezpodstawnym jaraniem się albo narzekaniem na gry, których jeszcze nie ma, zamiast cieszenia się tymi, które już są i w które faktycznie można sobie pograć. Zbliża się Summer Game Fest, czyli dwugodzinne reklamy producentów gier i konsol, na które najpierw czekamy przez cały rok, a później jeszcze zarywamy nocki, żeby je oglądać, więc y, owszem, gracze zdecydowanie to jest silna grupa, która potrafi sprzeciwiać się chciwym korporacjom i naprawdę walczyć o swoje, tak. Ja na kanale oczywiście poświęcę osobne materiały najciekawszym wydarzeniom Summer Game Festu, takim jak nie to, a tymczasem zacznijmy od omówienia sobie PlayStation State of Play, które nieoficjalnie zainaugurowało imprezę i pogadajmy też o tym, czego się spodziewać na kolejnych konferencjach, czyli tych, które będą za kilka dni. A nie chcę was nakręcać, ale prawdopodobnie pojawią się między innymi soczyste zapowiedzi nowego Dooma, Batmana albo bliższe spojrzenie na najnowszą, w ogóle niekontrowersyjną odsłonę Assassin's Creed. Wow, ten dwudziestominutowy gameplay trailer naprawdę mnie przekonał, żeby dodać tę grę do koszyka, a później z niego usunąć na złość Ubisoftowi. Ale po kolei. Przed PlayStation pięć prawdopodobnie kolejny bardzo dobry rok, z tym, że teraz bardzo dobry rok dla PlayStation to w tych czasach już nie oznacza dobrego roku dla gier od PlayStation Studios, tylko wszystko skupia się raczej albo na multiplatformach, albo wręcz na takich wykupionych, plugawych eksach. Niestety główna atrakcja pokazu troszkę nie wyszła. State of Play się zaczynało o północy, ja się musiałem na nie specjalnie obudzić, bo wcześniej padłem o dwudziestej drugiej po ogarnianiu dziecka. No ale na szczęście po trzech minutach zwiastuna Concord znowu spałem. W skrócie to to jest wersja beta Overwatcha, z tym, że w uniwersum Strażników Galaktyki bez licencji. Tak zwany Hero Shooter przygotowywany przez studio Firewalk, założone w dwa tysiące osiemnastym, a kupione przez Sony w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zamknięte przez nich w dwa tysiące dwudziestym czwartym zapewne, bo gra wygląda bardzo generycznie, delikatnie mówiąc, nie zapowiada się na sukces. W tej chwili na YouTubie jest chyba z dziesięć razy więcej łapek w dół niż w górę. Nieważne co mówią, ważne, że mam miesięczny okres wypowiedzenia. To jest moim zdaniem poważny problem współczesnej branży gier, że korporacje wciąż starają się reagować na modę i trendy, a jednocześnie budżety i czas produkcji takich dużych gier jest tak długi, że kiedy taka gra zrobiona w reakcji na coś będzie gotowa, to albo moda już dawno przeminie, albo ta produkcja, którą dana gra się inspirowała, będzie już dwadzieścia razy lepsza, a ludzie włożą w nią masę kasy i czasu i nie będą mieli no żadnego powodu, żeby przesiąść się na coś nowego, tylko dlatego, że jest nowe, tym bardziej, że nikt nie ogrywa na raz piętnastu gier usług. Trendy to trzeba się starać przewidywać i wytyczać samemu, a tymczasem mamy teraz wielki wysyp hero shooterów, bo jeszcze tam Marvel Rivals było nawet na tym State of Play i Valve pracuje nad czymś, no ale od Valve to pewnie będzie dobre, no bo, no bo jest od Valve. Swoją drogą, skoro Sony nie anulowało tego projektu, to tak sobie myślę, jak złe i problematyczne musiało być to multiplayerowe The Last of Us, skoro tamto jakoś potrafili anulować, mimo całego hype'u na serial i gry. Premiera Concord y, nikogo nie interesuje, ale dla porządku powiem, że będzie w sierpniu i no nie wiem, nie wiem, czy ta gra się przebije w takim obłożonym miesiącu, no bo w końcu będzie musiała tam rywalizować między innymi No nie pamiętam z czym, no ale, ale cokolwiek by tam nie było, no to pewnie przegra. Jeżeli byłaby darmowa, to jeszcze, ale tutaj to może być taka historia jak z PlayStation Destruction All Stars. Też nie pamiętam już, co to było. Mnóstwo osób interesuje za to remake Silent Hilla dwa, za który odpowiada no Konami podobno, bo oni tam ponoć mówią, co i jak dokładnie ma wyglądać. Średnio. Zróbcie tak, żeby wyglądało średnio. Ale wykonawcami są panowie i panie z naszej jeszcze, nie wiem czy Dumy Narodowej, Bloober Teamu. Nowy zwiastun wypadł lepiej niż poprzedni, ale w sumie to ogłoszenie stanu wojennego przez Jaruzelskiego też wypadło lepiej, tak bardziej optymistycznie niż poprzedni zwiastun, więc to jeszcze żadna sztuka. Jeżeli chodzi o budżet i taką jakość wykonania, to moim zdaniem bliżej tutaj do Alone in the Dark niż do Residenta cztery, co jeszcze samo w sobie nie jest niczym złym, ale boli w pewnych kwestiach brak wierności oryginałowi i w ogóle to Bloober Team korzysta z usług firmy, która zajmuje się gwarantowaniem niezadowolenia graczy, czyli Hit Detection. To jest coś takiego jak niesławne Sweet Baby Incorporated, czyli firma, która zajmuje się wprowadzaniem inkluzywności za wszelką cenę. Nawet gdyby musiało to oznaczać
Unicestwienie wszystkich białych mężczyzn.
Nie no, tu akurat serio o faux pas, bo niektóre zmiany na przykład w projektach postaci mają się nijak do fabularnego sensu gry i troszkę ten sens grze zabierają. Niemniej leć, Bloober, leć, no Polacy, no to wiadomo, że kibicuje i nie tylko chcę, żeby ta gra wyszła, ale też żeby wyszła dobrze, a wychodzi, nie wiadomo czy dobrze, ale wychodzi ósmego października. Mnie to jeszcze zainteresował Astrobot, czyli rozwinięcie tego dema technologicznego, które jest preinstalowane na każdym egzemplarzu PlayStation pięć. Bardzo fajna gierka swoją drogą, a nowa, pełna wersja wygląda jak totalna zrzynka z Super Mario Odyssey, czyli spoko. I przypomina mi o Sony z czasów P S P i P S trzy, o Little Big Planet, o Puppeteer, o szalonych pataponach i tak dalej, z tym, że nie wiem, czy taka gra wpasuje się w gusta większości współczesnych odbiorców i czy nie zareagują tak, że no fajne, ale przecież to już się nagrali w to samo za darmo. Pewnie wszystko się rozbije o cenę i ja trzymam kciuki, żeby przez tę grę nie rozbił się też odpowiedzialny za nią team Asobi, bo do tej pory robili naprawdę świetne rzeczy, z tym, że to jest ich taka pierwsza prawdziwa, pełnoprawna gra na zwykłą konsolę, no bo oni tam trzaskali jakieś rzeczy pod V R i właśnie demka technologiczne, a, ale no dobre były. Team Asobi, prawdziwy Asobi, S O B. Ale i tak pasuje. Moją uwagę zwróciły jeszcze konwersja God of War'a Ragnarok na P C, będzie dostępny od września oraz dwie gry na V R. Skydance Behemoth, czyli gra, w której noszenie hełmu wpłynie pozytywnie na wczuwę, no bo są w niej hełmy od twórców świetnie ocenianego V R-owego Walking Dead i Nowy Obcy. Obie dostępne niestety również na Steam V R i MetaQuest. No nie mam nic do tego, żeby gry były multiplatformowe oczywiście, ale trochę po prostu smutne, że P S V R dwa nie miało eksów, no i chyba już mieć nie będzie. Natomiast Sony w końcu pokazało przejściówkę, która pozwoli wykorzystać P S V R dwa również do gier pecetowych i może i ta kostka kosztuje aż dwieście pięćdziesiąt złotych, ale przynajmniej nie działają z nią, nie będą działały na kompach wszystkie wyróżniające się cechy P S V R dwa jako sprzętu, czyli na przykład H D R, zaawansowane wibracje w padach i hełmie, czy śledzenie gałek ocznych. Ale spokojnie, spokojnie, bo inne wyróżniki gogli pozostają nietknięte, a mówiąc inne, to mam na myśli Chyba tylko wysoką cenę. Serio, jakimś cudem ze wsparciem kompów, ale takim wsparciem kompów to P S V R dwa wydaje się być jeszcze gorszym biznesem niż do tej pory, no bo jeżeli ktoś ma potężnego kompa, no to dlaczego miałby kupować akurat ten V R, no bo skoro ma V R na P C, to po co mu jeszcze V R z P S pięć, a jeżeli ktoś nie ma potężnego kompa, no to no, tym bardziej tego nie kupi, nie? Podobno State of Play to jeszcze nie koniec nowości Sony na najbliższe dni. Świetnie, bo ja tutaj nawet szczerze mówiąc do początku tak nie, nie, nie do końca go widziałem, więc być może jakieś jeszcze inne gry od PlayStation Studios zobaczymy na innych wydarzeniach Summer Game Fest, takich jak na przykład Keynote Summer Game Fest, o którym będziemy mówili za chwilę. Bo mam jeszcze ważne ogłoszenie personalne. Otóż zostałem twarzą Rajstop, ambasadorem przeglądarki internetowej, kustoszem skupu katalizatorów. Niestety tylko jedno z tych zdań jest prawdziwe. Opera G X, powstająca w Polsce przeglądarka internetowa dla graczy, która nie jest nudna. Z Explorerem też nie ma nudy, bo nigdy nie wiem, czy otworzy stronę. Po pierwsze mody, czyli dopasowywanie wyglądu przeglądarki do mojego unikatowego gamerskiego stylu. Unikatowego. Oficjalny mod Cyberpunka. Ma glitche. Serio. Nie no, jest muzyczka, jest tapeta, jest cała kolorystyka, są efekty na ekranie, są dźwięki klawiatury. A tapeta jest aktywna i da się na niej zmieniać efekty, kolorki, porę dnia, albo żeby ta pora dnia dopasowywała się automatycznie do pory dnia. Piękne. Powiecie, panie Michale, nie, oszczędzaj RAM gdziekolwiek jesteś. No właśnie G X zużywa niewiele zasobów, co zresztą możecie sobie podglądać i dostosowywać jeszcze ręcznie i ma masę wbudowanych funkcji. Media społecznościowe, muzykę. No w sumie tak jak każda przeglądarka, ale tutaj jest z boku. Asystenta A I, kalendarz premier gier, rozbudowane narzędzie do zrzutów ekranu. Używam od dawna na smartfonie, tablecie i kompie i na inną przeglądarkę bym nie zmienił. Teraz to sobie mam kontrakt, to już tak średnio mogę. Dzięki Operze G X będzie też nowy format na kanale, w którym będziecie mieli gry do wygrania co miesiąc i w którym będziemy sobie podsumowywali ostatni właśnie miesiąc w branży gier. Troszkę się jaram nawet, a w opisie tymczasem macie link do pobrania Opery i jeszcze w najbliższym czasie będę Was indoktrynował. Główny pokaz Summer Game Fest poprowadzi już w piątek o dwudziestej trzeciej Geoff Keighley, czyli największy showman branży gier, który już teraz zapowiedziałby zbyt wiele się po tej konferencji nie spodziewać, więc no, branża gier chyba ma jeszcze kiepskich showmanów w porównaniu z innymi mediami. Pokaz wypełnią głównie już zapowiedziane gry, które trafią do sklepów w tym lub w przyszłym roku. Nie G T A sześć, nie, chociaż kilka zupełnie nowych ogłoszeń niespodzianek też się tutaj znajdzie, choćby powrót jednej z najważniejszych marek dwa K, podobno nowe Borderlandsy, więc przepraszam, niespodzianka zepsuta, ale no głowy nie dam. Będzie również Batman Arkham Shadow, czyli nowa gra na MetaQuest. Spoko, chętnie założę hełm, by wkroczyć w lepsze uniwersum, w którym Liga Samobójców nie istnieje. Pokaz będzie trwał dwie godziny, więc co za debil to będzie w nocy oglądał. No y, chyba ja, jeżeli będzie w nim wystarczająco dużo miecha, no to później zrobię dla was podsumowanie. Nintendo w równie podekscytowanym tonie. No, będzie jakiś Nintendo Direct i będzie w czerwcu, ale w sumie to jeszcze nie wiemy kiedy i na pewno nie będzie na nim Switcha dwa i pokażemy gry, które wyjdą na Switcha i, i to raczej w tym roku.
I tyle. Jeszcze dziś w jedynce. Jakiś nud-, nudny film, a potem powtórka serialu. Nie oglądajcie. I powiem wam, że ja jako wielki fan Nintendo, no to nawet jakoś nie czekam specjalnie na ten pokaz na Summer Game Fest, bo na Switcha przez tyle lat, ale też ostatnio dostałem już tyle wspaniałych gier, że serio nic więcej mi nie potrzeba. No chociażby Paper Mario The Thousand Year Door, czyli uważany za niemożliwy do niedawna remake wspaniałej gry z GameCube'a, właśnie zrobiony dla takich głupków jak ja, którzy kupią wszystko nostalgiczne z, z logo Nintendo. No dobra, no remastery Zeld z Wii U by mi poprawiły humor albo jakieś konkrety o Metroidzie Prime cztery, ale tak serio to czekam już tylko na nową konsolę i wtedy się hity wysypią. Xboxowi chyba też się wysypały hity, ale w takim sensie, że wypadły z worka i się wysypały, rozlazły się na inne konsole. Konfa Microsoftu już dziewiątego czerwca o dziewiętnastej. Stawiam, że na bank będzie więcej Indiany Jonesa i fajnie, bo czekam. Sporo się mówi o nowej odsłonie Dooma, podobno osadzonej w klimatach średniowiecza i no w ogóle ostatnio sporo zachowań Xboxa to jest średniowiecze. D L C do Starfielda powinno dostać datę premiery, a kto wie, kto wie, może Starfield zawita również na PlayStation pięć. Co? Nie, nie, nie wpuszczajmy go. Nikogo nie ma w domu! Są jeszcze w kolejce Avowed, Stalker dwa. Przypominam, że sam Microsoft potwierdził też, że w tym roku do sklepów trafi nowy model Xboxa, no i raczej to będzie Slim niż Pro, ale zawsze. No i gdzie mieliby go pokazać, jeżeli nie tutaj? I podobno zbliżają się jeszcze nowe Gearsy, ale data premiery raczej dalsza niż bliższa. Ogólnie to myślę, że nawet tylko z uwagi na to, właścicielem praw do ilu marek jest Microsoft i ile studiów oni kupili, to ten pokaz warto oglądać, nawet jeżeli jesteście tymi ludźmi, którzy nie mają Xboxa, czyli wszystkimi. Chociaż myślę, że część multiplatform to pojawi się też na innych konferencjach Summer Game Festu, a ten pokaz pozostanie chociaż troszkę zielonocentryczny. Chociaż już też wiadomo oficjalnie, że zamknie go prezentacja nowego Call of Duty, czyli ja już wiem, czego wtedy robił nie będę. Czekam za to na Ubisoft Forward dziesiątego czerwca. Nie wiem dlaczego nawet sam, ale mam jakąś taką słabość do Ubisoftu, może dlatego, że są z Europy, a może dlatego, że zawsze wspierali nawet te słabsze konsole Nintendo, a może po prostu dla beki, no nie wiem. Na pewno dowiemy się więcej na temat tych nowych Star Warsów otwartoświatowych. Chętnie pogram, premiera za pasem. No i oczywiście będzie rozległe spojrzenie na super wyczekiwaną grę Assassin's Creed Czarny Chłop. O tej drugiej grze to właściwie nie wiem co myśleć, bo z jednej strony mam taką refleksję, że tak ze dwadzieścia lat temu w innych okolicznościach to taki wybór bohatera stanowiłby nie kontrowersję, tylko raczej taką okazję, tak by został odebrany do zrobienia czegoś odpołowego, że ja, tam taki wielki chłop wśród tych Azjatów i ich tak tłucze, ale czad, ale zajebiste. Na takiej zasadzie jak było, nie wiem, Shaolin Soccer albo bobsleiści z Jamajki, no taki wiecie, totalny absurd zrobiony na luzie. Ale z drugiej strony, no to pewnie tak luźno nie będzie, jakby też miał wyjść jakiś Assassin's Creed Powstanie Warszawskie i by się okazało, że głównym bohaterem będzie August O'Brown, no to też pewnie bym się troszkę wkurzył, tak więc Współczuję Japończykom i solidaryzuję się. W tych dniach wszyscy jesteśmy Japończykami. Z wyjątkiem Yasuke. On nie. Ponoć Ubisoft może się też pochwalić lub też pożalić nowym Far Cry'em. Mogą być też odnowione Splinter Cell, to jest ciekawe, The Division trzy, a także no na pewno powiedzą nam, co dalej z ich super popularnymi grami cztery A, usługami takimi jak Skull and Bones. Czasem ciekawe rzeczy są też na P C Gaming Show, a może nie tyle ciekawe, ale zabawne i fajne na Devolver Digital Direct i jeżeli rzeczywiście będzie tak interesująco, to to wszystko Wam skondensuję i przedstawię tutaj może w krótkiej, ale za to w nieśmiesznej formie, więc yy, czekajcie. Na pewno będzie o czym gadać, bo już teraz jest sporo kontrowersji od tego Silent Hilla przez Xboxa ogólnie po Asasyna. Pięknie, bo kocham, kiedy świat płonie. Dajcie znać, na jakie premiery wy czekacie, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.